Wiecie, jak wyglądał mój pierwszy pocałunek? Siedziałam chłopakowi na kolanach i już mieliśmy się pocałować. I mi włosy, i mi, i, ej, ale mi tak włosy na ryj poleciały.
O, to już jest wysoka jazda, że to się dzieje. I tymi włosami.
Nie wiem, miałam swoje włosy w ustach, on też miał moje włosy w ustach.
Ej, a wiecie, jak wyglądał mój
Także umarłam.
I jak słodko.
pierwszy pocałunek? Wiecie, jak wyglądał mój pierwszy pocałunek? Nie było go.
Nie wiem.
<laughs> Ja tak serio? A tak serio to wyobraźcie sobie Pacmana, nie? On tak, tak, jedzie, tak idzie taka japa i tak ciapcia, nie?
Jezu.
Tak ciapcia, te kuleczki, nie?
To ja.
To wyobraźcie sobie dwa takie Pacmany, co tak idą do siebie i się tak nagle zaczynają ciapciać, że tak się tak, o, ta, o tak, o, o
Ciapcia kule.
Takie om, hom, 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 hom.
tak, nie? No, to to było coś takiego, nie?
Ej, co ty masz z banią? Ej.
Ale myślę sobie tak, kurwa, co to znaczy walić konia, nie?
Ja.
I, i te, no bo ja wtedy nie wiedziałem, ej, no skąd ja miałem wiedzieć?
Ile ty miałeś lat?
No ja byłem młody, mały byłem. W każdym razie... I wiesz, i one, one tak patrzą na mnie, chyba było widać po mojej japie, że ja tak nie do końca zczaiłem, o co chodzi, nie?
<laughs> Chyba było widać po mojej japie.
Niestety. No, po mojej japie, po, po mojej japie było widać i one mówią, yy, a ty wiesz, co to znaczy? Ja taki, kurwa, nie? I mówię, no, no chyba wiem. Już takie chyba, już wiedzą, że coś jest nie tak, już będzie pompa ze mnie. No i, i mówią, to co to znaczy? Ja mówię, no, że wiesz, ja sobie to wyobraziłem, że to jest taki seks na pieska, no bo skoro jeden przyjmuje jed, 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 <laughs> jeden osobnik, tak, żeby był gender i tak dalej, jeden osobnik przyjmuje pozę takiego konia, nie? A drugi go wali, więc mówię, to może jest walenie konia.
Boże!
I one się tak pompiły, tak się śmiały ze mnie, nie?
O ja pierdolę.
A ja sobie myślałem, kurwa, ja się kiedyś dowiem. A wtedy nie było internetu, także. Ej, dobra, bo ja wziąłem tunel, także idziemy na Invade'a. Ej, może to źle, że ja wziąłem ten tunel, bo mogłem stuna wziąć.
A myślisz, że teraz robi blue? Kiedy oni mają?
Ej, dawaj, teraz będzie najlepsza akcja twojego życia, nie? Zaufajmy, zaufajmy tunelowi, dawaj.
Pizę mają.
Uwaga. Patrz, on tu jest!
Chyba mnie nie lubi.
Jest, robimy!
Kennen schodzi.
To!
No.
No.
Uwaga, Kennen schodzi.
Ej, co tam robi Fizz?
Ach.
Ej.
Fizz jest... A Fizz jest w dżungli!
Nie wiem.
Ja myślałem, że to Braum jest w dżungli, uciekaj.
Trzy, dwa, jeden!
Czemu tam jest cztery osoby? Cztery, cztery, cztery.
Też mnie to zastanawiało.
Bo jedno jest na topie.
No nie!
<laughs> To dawaj, idziemy dookoła. Ja tu, tunel otworzę.
Dużo mu to też nie da.
Ej, tunel otworzę, wiesz?
Dobra.
Dobra, uważaj, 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 uważaj.
Ufam ci tym razem znów.
Dawaj, bij tego Garena, już jedziemy.
Nie chcę tego.
No to dawaj.
Tylko ja nie mam stuna, ale...
Biegnę!
Ech.
Jest!
Ale go. Ale go
O, gruby!
Piękny.
Ej, czemu tam jest w osiemdziesięciu gang? Dawaj w ogóle zrobimy tego Ziggsa za karę. Czekaj, buteleczki to są, to ja sobie dopełnię bidon.
Uhu. Oj.
O, robimy!
Oła. Co to?
No to porobiliście.
O Jezu, tu jest ich tysiąc!
A ja nie chcę być umarłym grubym.
Już jesteś.
A oni siedzą w trzech na midzie. Oni, oni mają naszą taktykę,
No.
Siedzimy w dwóch na dżungli.
ty. Braum idzie do dżungli z Fizzem chyba.
Może widzieli poprzedni filmik.
Gdzie ona jest? Czemu ona jest na respie? Ej.
No już idę, czekaj.
Co ty robisz?
No bo, no bo no, no bo no.
No bo
Czemu ty czekasz
Bo...
no, dokładnie.
na item? Nie czeka się na item. To jest taki setup, że się biega po mapie.
Ale ja nie czekam na item. Bo grałam na koncie u chłopaka i mi się zmieniły ustawienia i no, i głupio.
Kurwa, ja w wieku czternastu lat nie miałem chłopaka.
A teraz masz?
Ona się już całowała. Ja nie wiem, jak ja ją wychowałam.
<laughs> A, byłem ciekaw, czy ktoś zwrócił uwagę na to.
Nie wychowałaś mnie, jesteś wyrodną matką i teraz widzisz.
Ciechan jest trzeźwy, Ciechan usłyszał.
Wydziedziczę cię.
Dawaj na tego, na mida idziemy, bo tam trzeba zemścić się.
Ja to nigdzie nie idę.
A, no nie.
Ej, to jest exp, tam jest exp dla nas, dawaj, puszujemy szybko.
Nie!
Dawaj szybko w tunel.
Nie!
Walić tunele!
Dawaj, to jest nasza szansa.
O bo nie. Elo no.
No, no elo, no.
Elo. Ej, mam jeden pięć, a czuję się, jakbym grał dopiero trzy minuty.
Kolejny grubas.
Ej, masz challenge nie zginąć do końca gry.
Aha.
I Dawid.
Bardzo śmieszne.
I zabić. Zabij go, zabij go, zabij go.
Ej, próbuję.
No to po challenge'u.
<laughs> Kurwa. Ty, ja wiedziałem, ja
Fajny challenge.
Długo nas nie zajął.
wiedziałem, że tam jest gruby.
Fajny challenge. Te dwa małe.
Ej, mamy, mamy ulti, mogę coś tutaj rzucać.
Te pizdusie mnie wkurzają.
O, dobra, to jest smok. Albo turet, co chcecie.
Easy.
No. Trzeci.
Nie, trzymajmy się Ciechana, bo to jest taki chodzący Dzień Niepodległości.
Nawet tego nie komentuję.
Eee.
Garn się odpalił.
Ach, mam go!
Jest.
Nie, nie zabijesz go! Nie na mojej warcie! <laughs>
If I eat you like a cannibal, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. I'm raw as a dirty needle, choke a eagle, just to feed all my people.
No chodź, pokażę ci moją rakietę.
Szybciej!
<laughs>
Twoją rakietę.
O, masz bardzo dużą rakietę, mówisz?
Wow, mamo. Ty mama czy tata?
O!
<laughs>
Ja mówiłam, że jestem Krzysiu, halo. Już w poprzednim odcinku.
Boże.
Krzysiu, wielki powrót.
Nie?
Norbert.
I dlaczego ja?
No właśnie.
A, no tak, bo ona się nazywała Norbert.
A on się nazywał Aventadors, a Aventadors po hiszpańsku znaczy wpierdol! O kurwa.
A jestem Cassie, cześć. Elo.
E, no. Robimy go, patrz, ja mogę mu zrobić takie cyk.
No, se skocz.
Ech, kurwa, w klasy się nauczył grać za młody. Dawaj, uciekaj. O, robi!
Ograł, ograł.
Robi ich wszystkich!
Easy.
Nie!
Odskoczyłam solidarnie, żeby was nie zabił. Wiecie, o co chodzi.
Solidarność jajników.
Ej, to miało go trafić.
Ej.
Halo?
No ja nie wiem, ja nie wiem, Norbi, jak masz jajniki, tak.
Myślałem, że to przeszło tak obojętnie, że nikt tego nie zahaczy, nie?
Nie no, ja wszystko słyszałam.
Sprzedam się do policji. O, jak się...
Wow!
Halo?
O!
To jest...
Odpalił się.
Nie no, elo, prawilne elo. W twoją stronę, chłopaczyno.
Macie plecy, halo.
Halo.
E, tu jest Fizz. Tu jest Fizz.
Halo to prawie jak elo.
<laughs>
Ej, co oni wie?
Elo.
On wie, halo, pomocy. Timek.
Elo, lecę.
Dzięki, Zik. Miło, że pomagasz. O kurwa.
Drugą.
Ej, ulti? O, lol.
O, bake! O kurwa, czemu nie mogę skilli użyć?
Prawie ci to wyszło.
Czemu nie mogę ich
Boże.
Ej, ale ja cofam.
użyć?
Bo ja nie mam zoni ani niczego.
Ja nie mogę skilli używać, co jest?
No ja też nie...
Ale mam kurwa freezy, to jest tragedia, nie?
Boże.
Nic nie mogę zrobić teraz. O, dobra, teraz już mogę.
Co? Co? To jest bzdura! Kto nie zbanował Fiza?
<laughs> A.
Kur.
Idę.
Ej,
Co?
Ale zabrałem jego życie.
złączmy się teraz, złączmy się teraz.
To my w takim razie robimy barona.
Heh. Help? O, dzięki.
Aha.
Easy.
Dobra, spokojnie, tęczówka se da radę.
Ty, dobry ty ulty. Dobry ty... Dobry ty ulty sadzisz.
Nie, kur.
Wychodzą.
O, zbyt greedy. Kto go nauczył tak w Challengera?
A czemu ja ulta odpaliłam?
Co chcesz ode mnie?
Co tam się dzieje?
Co?
No, znicza ci zapaliłem.
Nie zapalaj mi zniczy.
Dobra.
<laughs> Dobra, mam full builda już.
Wycofaj, wykasuj.
Zgasiłem go.
<laughs> Tego, tego nie znałem.
No, ja też.
Ja też nie w sumie.
To jest ten, to jest wymyślone teraz, to jest nowy trend. Od jutra w każdym
Nowy trend?
Wszyscy, wszyscy gaszą znicze, kurwa.
domu.
Od jutra w każdym domu.
Tak. Te butelki rzuca. Ja butelki zbieram, a ten je wypierdala, no.
Ale najlepsze jest to, że te butelki, wiesz, szklane, a się odbijają od podłogi.
Tak. Ale ja to, ja z tego żyję, a on to wypierdala.
X D.